Bardzo serdecznie witamy Państwa na krótkiej konferencji prasowej. Jest to konferencja, która otwiera projekt WyEdukuj Miłość. Projekt realizuje Salezjański Wolontariat Misyjny Młodzi Światu, oddział we Wrocławiu. Dla Państwa ten projekt będzie przedstawiał prezes wolontariatu, czyli ksiądz Jerzy Babiak, a także Paula Łuszczek, która jest wiceprezesem naszego wolontariatu. WyEdukuj Miłość. Najpierw chcielibyśmy zwrócić uwagę, że problem edukacji w świecie jest wielkim problemem i ten problem dotyczy aż dwustu sześćdziesięciu pięciu milionów dzieci, które niestety nie mogą uczyć się, nie mogą chodzić do szkoły. Aż dwadzieścia dwa procent dzieci świata nie chodzi do szkoły podstawowej. To, co obserwuje Organizacja Narodów Zjednoczonych, prowadząc bardzo dokładną analizę sytuacji edukacyjnej dzieci, to przede wszystkim problemy związane z wysoką jakością edukacji. To problemy związane z tym, że dzieci mieszkające w odległych wioskach nie mogą do, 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 docierać do nielicznych szkół, ale to także problem jakości pracujących w szkołach nauczycieli. Przede wszystkim to, co też jest widoczne i co jest problemem współczesnej edukacji w świecie, to to, że edukacja w większości krajów ubogich jest edukacją płatną. Tak więc rodzice muszą znajdywać pieniądze właśnie po to, aby taką edukację opłacić. Zwykle edukacja organizuje się, jest obecna wokół duszpasterstw czy wokół różnego rodzaju związków religijnych. Kościół katolicki tutaj w wielu miejscach wpisuje się natychmiast od momentu rozpoczęcia swojej działalności duszpasterskiej, od razu również organizuje szkoły i te szkoły potrzebują nauczycieli. Aby oni mogli pracować, muszą być opłacani i dlatego też te środki, które są potrzebne, są zbierane od rodziców i systematycznie za każdy miesiąc nauki rodzice powinni taką, taką kwotę wpłacać. To, co dostrzegamy też z naszego, z naszego, z naszej działalności, z naszej pracy, z naszej obecności w krajach misyjnych, to przede wszystkim to, że wiele dzieci jest bardzo uzdolnionych, ma naprawdę duży potencjał, ale niestety nie może chodzić do szkoły i nie może uczyć się tego, co podstawowe. Jednym z największych problemów edukacyjnych jest Umiejętność liczenia i pisania. Jak się okazuje, nawet tego bardzo fundamentalnego zachowania tej postawy niestety, niestety dzieci, niestety dzieci nie, nie posiadają i nie mają. I dlatego też ten projekt, który rozwijamy i który chcemy, chcemy zaproponować, chcemy też zarazić nasze dolnośląskie środowisko gotowością do pomagania. Jak to zrobić, czy jest to w ogóle możliwe? Za chwilę o tym usłyszymy, ale na pewno jesteśmy przekonani, że inwestowanie w edukację dzieci i młodzieży w krajach ubogich jest to jedna z najsłuszniejszych, najlepszych dróg, którą należy wspierać, którą należy rozwijać, bo rozwój edukacji w krajach ubogich, rozwój też podnoszenie tych standardów edukacyjnych, to musimy pamiętać przede wszystkim, przede wszystkim zmierzanie do tego, aby współżyjący ze sobą ludzie żyli w pokoju, aby ich dostatek materialny także wzrastał, aby także te społeczności ubogie mogły się rozwijać i mogły stawać się samowystarczalne. Edukacja jest bardzo ważna, dlatego też podejmujemy w tygodniu edukacji globalnej, startujemy z tym projektem, podejmujemy to wyzwanie i liczymy na to, że wielu, wielu, którzy usłyszą o tym projekcie, włączą się i będą chcieli z nami współpracować. W jaki sposób i gdzie, to o tym powie już Paula.
Adopcja Miłości to jest program, który prowadzimy już tak naprawdę od dwa tysiące szesnastego roku, ale widzimy, że tych potrzeb jest coraz więcej i mimo, że mamy już prawie stu rodziców adopcyjnych, którzy co miesiąc decydują się, żeby wspierać młodzież, dzieci i młodzież w krajach rozwijających się, to cały czas tych dzieci jest jeszcze więcej, jeszcze więcej przychodzi do nas zapotrzebowań i dlatego chcemy, tak jak właśnie ksiądz wspomniał, w Tygodniu Edukacji Globalnej przypomnieć o tym, że edukacja jest tym elementem, który pomoże tym ludziom wyjść z tego kręgu biedy, w którym się znajdują. W naszym projekcie, jak wspomniałam, bierze udział już stu rodziców adopcyjnych. Dzieci mamy ponad dwieście. Są to dzieci z krajów z Indii i z Liberii. Natomiast też chcemy otwierać się na inne kraje, więc jeśli rodziców będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej będzie osób, które będą chciały się włączyć w ten program, tym więcej krajów, tym więcej dzieci w tych krajach będzie mogło właśnie doświadczyć edukacji i będą mogli chodzić do szkoły. Też z doświadczenia naszej pracy na misjach w krajach misyjnych widzimy, że edukacja jest konieczna, edukacja jest potrzebna, bo nawet jeśli organizujemy zajęcia wakacyjne, to są to zajęcia, które stawiają na edukację, w ramach których dzieci też mogą się uczyć języka angielskiego czy też innych, innych przedmiotów.
I one bardzo chętnie właśnie to czynią. Nawet w trakcie wakacji chcą brać udział w zajęciach, chcą się rozwijać, bo wiedzą, że to przyniesie im korzyść. Też zauważamy, że w wielu krajach tych misyjnych cały czas widać jeszcze problem ze świadomością rodziców. Rodzice wolą wysłać dziecko na pole, gdzie, gdzie będzie pracować, gdzie przyniesie zysk, że tak powiem, od razu, natychmiastowy, natomiast nie widzą, że edukacja to jest inwestycja w przyszłość. Nie tylko przyszłość tego dziecka, ale także przyszłość tej rodziny.
To, co przede wszystkim też powinniśmy wiedzieć, że przy-, włączenie się w nasz, w nasz projekt i w ten projekt WyEdukuj Miłość, to przede wszystkim zaproszenie do bardzo konkretnego po-, pomagania. Tak jak wspominamy, adopcja miłości to przyjęcie pod swoje skrzydła, pod swoją opiekę dziecka, które, które odnajdujemy i które proponujemy do opieki. Na pewno Państwo zadają sobie pytanie, jak to zrobić. To jest bardzo prosta czynność, przede wszystkim taka, takie wejście w ten projekt pomocowy. W Adopcji Miłości polega na tym, że wypełniamy formularz, który możemy znaleźć na naszej stronie internetowej i tam podejmujemy się, deklarujemy się, że chcemy przez rok, minimum przez rok towarzyszyć dziecku i opłacać naukę. Koszt takiego wsparcia rocznego to tysiąc dwieście złotych, to sto złotych miesięcznie. Chcę podkreślić to bardzo mocno, że to jest pięć złotych dziennie przez te dni, które dziecko chodzi, przez dwadzieścia dni w miesiącu, kiedy dziecko idzie do szkoły, opłacając mu dzienny pobyt wraz z jedzeniem, bo bardzo często to tak jest, że w szkołach dzieci otrzymują też ciepły posiłek. To jest niewiele, zaledwie pięć złotych dziennie i na pewno tutaj można to gdzieś sobie przeliczyć, przeanalizować i włączyć się do tego wspierania konkretnych dzieci. My potem informujemy o przyjęciu tej deklaracji, informujemy też o kraju, w którym dziecko żyje, o konkretnym dziecku i na pewno też potem jest możliwy, możliwy kontakt, też realny kontakt z takim dzieckiem, jest możliwość śledzenia też jego rozwoju od szkoły podstawowej do szkoły średniej, bo bardzo często tak to wygląda, że wielu ludzi tą edukację wspiera w sposób ciągły i stały. To bardzo konkretne i piękne pomaganie, bardzo potrzebne.
Adopcja miłości to też wspaniała okazja, żeby zbudować więź, zbudować więź z dzieckiem, które adoptujemy, no bo to nie są tylko opłaty, ale to też jest właśnie kontakt, też informujemy na bieżąco, co się z dzieckiem dzieje, ale to też jest więź między rodzicami adopcyjnymi, bo często jest tak, że to grupa ludzi się zbiera na to, żeby zaadoptować jedno dziecko. Są to sąsiedzi, znajomi, rodzina. Bardzo często mamy też w adopcji klasy czy szkoły, które biorą w tym udział, więc to też jest dla nich duża okazja, żeby, ogromna okazja, żeby zbudować więź, jedność i w ten sposób pomagać.
Bardzo dziękujemy Państwu za udział w tej konferencji i naprawdę zachęcamy do włączania się, czy to indywidualnie, czy przez grupy, klasy, czy przez grupy w korporacjach, czy też w różnych firmach, zakładach pracy, wśród nauczycieli, czy też wśród uczniów. Zachęcamy i na pewno też ci, którzy uczestniczą, są wpisani do grona naszych darczyńców i do osób, które w sposób solidarny też uczestniczą w pomaganiu ludziom najbardziej potrzebującym. Tylko pięć złotych na dzień w miesiącu to naprawdę niedużo, tak więc zapraszamy do wspólnego pomagania, do uczestniczenia w akcji WyEdukuj Miłość.